Abhigya Anand to szesnastoletni astrolog z Indii, który niedawno zwrócił się do mieszkańców Ziemi z nowym przesłaniem, którego warto wysłuchać. Podobnie jak inne osoby obdarzone wyostrzonym zmysłem, młody wizjoner szuka odpowiedzi na pytanie, co nas czeka dalej w tych trudnych czasach. Jego nowe prognozy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty mogą uchylić zasłonę tajemnicy. O utalentowanym Hindusie zaczęto mówić już w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Przewidział on początek światowego problemu z dziwną chorobą i podał dokładną datę końca życia prezydenta Haiti Jovenela Moïse'a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Na podstawie obliczeń astrologicznych Anand określił okres zakłóceń na szeroką skalę porządku światowego na granicy zimy dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i wiosny dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nowa długoterminowa prognoza do kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pozwoli ludziom przygotować się najlepiej jak potrafią. Aby zobaczyć wydarzenia w przyszłości, Anand wykorzystuje wiedzę zaczerpniętą ze starożytnych pism świętych, doświadczenia przodków, własnej analizy i pewnych faktów historycznych. Na swoich platformach internetowych młody jasnowidz powiedział, że globalny rozwój zła i konfliktów na Ziemi spowodowany jest specjalnym układem planet. Będzie to oddziaływać przez kolejne czterysta lat, jak wyznał jasnowidz. Nadchodząca era wodnika niesie ze sobą nieodwracalne przemiany na świecie, a Rosja będzie jednym z krajów, które zapoczątkowują te zmiany, mówi młody chłopak. Według niego konflikty będą przyciągać uwagę społeczności światowej przez kolejny cały rok, ale nie chodzi tu tylko o konflikt zbrojny pomiędzy Rosją a Ukrainą. Wrogość będzie występować w różnych częściach Ziemi. Niestety specjalny układ planet w kosmosie bardzo wpłynie na mroczne wydarzenia u nas. Wiele krajów zwiększy swój budżet wojskowy. Krwawy Mars w ósmym domu ostrzega przed agresją i rywalizacją, masowymi końcami życia wielu ludzi i sporami o duże pieniądze. Jego wojownicza energia jest w stanie przekształcić każdy lokalny spór w konflikt na pełną skalę. Jasnowidz wzywa polityków, aby rozważyli każdą decyzję i myśleli dwadzieścia kroków do przodu. Chłopiec jasnowidz wskazuje, że jesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będzie trudna. Według jego obliczeń Ziemia będzie wstrząśnięta przez poważne klęski żywiołowe od połowy października do końca grudnia. Ludzkość będzie musiała rozwikłać ich skutki do pierwszego miesiąca wiosny dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jasnowidz wzywa do magazynowania wody deszczowej i skupienia się na produkcji energii za pomocą paneli słonecznych. Jasnowidz wyznał: ludzkość stanie w obliczu ognia, wody i powietrza. Planeta spodziewa się całej serii trzęsień ziemi, które będą następować jedne po drugim. Nie będziemy jednak w stanie jednoznacznie powiedzieć, gdzie spodziewać się kolejnego, ostrzega astrolog.
Młody astrolog zwraca także uwagę na inne szeroko zakrojone problemy zagrażające życiu ludzkości. Jasnowidz wyznał, żyjemy w być może najsuchszym okresie w historii. Poziom wody opada, a na powierzchnię wychodzą zakopane w głębinach pomniki przeszłości. Te znaki zwiastują kłopoty, mówi. W latach dwa tysiące dwudziestym czwartym dwudziestym szóstym na świecie nastąpi zmiana stref wpływów. Może to prowadzić do nierozsądnej dystrybucji żywności, w wyniku czego setki tysięcy ludzi będzie głodować. Natura zemści się za nadużywanie pestycydów i opóźnienia w handlu zbożem. Niestety nikt nie będzie miał wpływu na tę sytuację. Jasnowidz wyznał też. Chłopiec ostrzega, nowa choroba przewyższy tę, którą doświadczyliśmy dwa lata temu. Pierwsze ognisko nowej groźnej choroby odnotuje się w Afryce. Ta choroba będzie naprawdę straszna i będzie wywoływać wiele bólu, a odnalezienie lekarstwa będzie naprawdę ciężkie. Europa znowu zastygnie. Kraje ponownie będą zmuszone zamknąć swoje granice. Większość krajów w Europie będzie zamknięta. Nie wjedziesz do Niemczech, Francji, Białorusi, do Polski. Jest tylko jedna możliwość, by ten cały mrok był jak najsłabszy. Tym sposobem jest nauczenie się miłości. Uważaj, do drzwi Polaków puka niebezpieczna dziewczyna. Nie wpuszczaj jej do domu. Link do filmiku na ten temat w opisie.
Uważaj, do drzwi Polaków puka niebezpieczna dziewczyna. Nie wpuszczaj jej do domu. Link do filmiku na ten temat w opisie.